Czołem widzowie, zaczynamy serię z Gliwic, o której, że nagrywam, wiedzieli ludzie śledzący mnie na Facebooku i Instagramie. Wrzucałem tam szyldy lokali, które odwiedzam i te o barze Gil, w którym się dziś znajdujemy, zgarnęły łącznie około trzy koła lajków i stamtąd dowiedziałem się, że odwiedziłem miejsce legendarne w tym mieście, czyli w Gliwicach. Takie chcę nagrywać, a i doszły do mnie słuchy, że po tych wrzutkach kolejka się wydłużyła i towar schodzi im szybciej, przez co szybciej zamykają. To miłe, a ja dziś zastanawiam się nad oceną dziesięć na dziesięć. W ostatnim hamburgerze jak na dworcach dwadzieścia lat temu narzekałem na cenę, bo kosztował osiemnaście i sens jedzenia w takich miejscach trochę zanika. Dziś zapłaciłem więcej, bo dwadzieścia sześć i wideo, jak i zdjęcia tego nie oddają, ale ten hamburger ważył około jeden kilogram. W recenzję wrzuciłem fotkę bułek. Te dwie największe są potężne i te prawie największą nagrałem. Ta najdroższa to jak kierownica od Tatry, ale wrzuciwszy fotkę na fejsa ludzie pisali, że są właśnie ludzie, co dadzą radę zjeść tego największego. Props. Ten mój to około kilo wagi i wszystko tam zagrało. Kotlet mom, pies pomielony razem z budą, ale to właśnie o to chodzi i to wzbudza w odbiorcach sentyment, bo tak serwowali kiedyś i tak serwują też teraz. Dowiedziałem się, że lokal działa trzydzieści dwa lata i ma status lokalnej legendy, a pani zapytana o kotlety powiedziała, że takie były i będą, bo nie mogą robić swoich właśnie w tym lokalu. Mi to nie przeszkadza. Kotletów było kilka, razem z warzywami wchodziło to mega, a co tam się znajduje widać na poszczególnych ujęciach. Dałem radę zjeść tylko jedną trzecią i resztę wziąłem sobie na wynos, bo no nie da rady. Bułka z pieca była chrupiąca, dość sporo sosów, świeże warzywa, no wszystko tu zagrało, zatem za hamburgera szefa za dwadzieścia sześć złotych zostawiam maksa, czyli dziesięć na dziesięć. I ciekaw jestem, co widzowie o tym sądzą. Lubicie takie klimaty? Dajcie znać, a jak ktoś czeka, to teraz będzie seria Gliwice, trochę knajp sprawdziłem, dziesięć na dziesięć za jedzenie i obsługę, bo pani bardzo miła. No i też to potwierdzili ludzie w komentarzach na Facebooku. Pozdrawiam serdecznie, drugi film z Gliwic w piątek. Pozdro.